Hej, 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 mała przerwa od cywilizacji, bo, bo co? No nie byłoby żadnego update'a, ale chce mi się zagrać w coś innego. Nie chce mi się na razie męczyć tej cywki jeszcze. Ale i tak trzeba ją skończyć. Więc co, skoro nie ma nic nowego, to zawsze jest coś innego nowego, coś mniejszego, na przykład wyzwania cotygodniowe. Pokazywałem bodajże raz chyba yy, to proste wyzwanie, a dzisiaj spróbujemy sobie brutalne wyzwanie. Yy, nie sprawdzałem ich jeszcze żadnego, nie wygrywałem tutaj. To jest yy, medaliki jakieś zdobyte za to, że kiedyś tam to zwyciężyłem. Nie, to jest jakiś taki licznik, coś tu liczy. Dobrze, ale sprawdźmy, co w tym tygodniu jest. O, za tyle się nawet zresetuje, czyli za dużo czasu nie zostało. Yy, dają mi tu jakichś tych doradców. Ogólnie yy, te, tak, cotygodniowe wyzwania twórcy je przygotowują, nie można nic tutaj zmieniać, można je tylko rozegrać. No i tam niby się ściera wynikami z innymi graczami, ale to tam sranie w banie. Yy... No nie, będzie zwiększał korupcję, większy poziom tego, zwiększa siłę zielonych ludzików i większa szansa, że poniosą stratę, jak uciekają. Mhm. O, domki są niewytrzymałe, więc będzie problem. Naloty oczywiście są strasznie drogie. Kilka tutaj będziemy mieć wybudowanych już rzeczy. Oj, <laughs> kiedy zniszczą nam fort, co ciekawe, to wtedy on wybuchnie i tam zabije, ciekawe, wszystkich, tak? W strefie. A. We w po, pobliskich strefach, o, to może być ciekawe. No i niestety oczywiście taktyki tutaj tych wieśniaków mogą uciekać przez rzeki, kocham to po prostu. E, co? Increase... Kiedy uciekamy z walki, to wtedy zwiększają swoją liczebność, ciekawe. I mogą atakować przez rzekę, czyli rzeki ogólnie niestety nic nam nie dają tutaj. No kij, zobaczymy, gramy tą panią bankier, też dawno nią nie grałem. Zobaczymy, co to będzie. Ją chyba w ogóle zmienili tam nie wiem kiedy, ale wydaje mi się, że działa troszeczkę inaczej. No i to mnie strasznie irytuje. No w sumie tak naprawdę gdzie to położę, to nie ma znaczenia, bo, bo przecież yy, oni uciekają sobie przez rzekę. Co mamy tak naprawdę wykupione? Mamy ulicę, będziemy mieć, fajnie. No tutaj typowe oczywiście pieniążki się zgadzają, widzę jak zawsze, <laughs> za mało forsy. No i zobaczmy, co tu się stanie. O, udało nam się znaleźć czołg. Tak, tutaj jest tego, będzie można go później zebrać. No to będzie dosyć istotne, żeby jak najszybciej kupić chociaż jednego gościa, żeby on tutaj, kurde, biegał w tej wewce, żeby tę strefę, bo patrzcie, tutaj tracimy strasznie dużo niepotrzebnie ludzi, ale nie mogę nic z tym teraz zrobić. Muszę mieć chociaż jednego żołnierza. No od razu tutaj czuć, widzicie ile się rzeczy buduje naraz, mnóstwo po prostu, dlatego chociaż tyle, chociaż te, tutaj to ulepszenie za darmo w tym scenariuszu, w tym wypadku, w tym wyzwaniu nie jest takie złe, widzę tu wszystko super szybko się tworzy.
No i zaczęło się oczywiście, już się rozkręca. Dobra, od razu gościu, chodź tutaj, myślę, czy czołga zabrać na pierwszy ten, chociaż czołg w sumie kurde mógłby być niezły, tylko... Nie, najpierw muszę miasta odbić, to, to będzie mój priorytet, bo tu nie mogę nic budować, nic nie mogę robić w tych, tych strefach czerwonych. Tak, tak, tam się spruli. O, od razu wyskoczyli po tamtej stronie, co ciekawe. Hmm. Jeszcze jednych sobie kupię w takim razie. I specjalista do walki tamtej, no to tam. Dobra, jedź tutaj, pomóż mu szybko. Rozwalimy obozik, będzie idealnie. Spróbuj, a czyż hmm, będą atakować przez rzekę, to w sumie mi za wiele nie da. I już na dole się pojawili. Okej, w takim razie spróbujemy ich na razie nie denerwować aż tak. Co z tą korupcją? Niby coś tam jest, ale to mnie aż tak nie denerwuje. Tutaj faktycznie ktoś mi powiedział, że ta lokalna milicja, jest, ja się zawsze jej boję tak naprawdę, ale ona jest tania. Korupcja trochę się... Hmm. Ile to mi zmniejszy? Trochę... Spróbuję ją kupić w razie czego. Jakie są problemy? Praca. Praca to tam syf. Patrzcie, jak to ile tu młoteczków nawala jednocześnie. Dobrze, zaczynają się zabezpieczać już pierwsze strefy. E, atakują mi sztab. To jest bardzo niebezpieczne, bo budynki na tej mapie są oczywiście niewytrzymałe. Czołg. Czołga sobie wezmę. Bo oni i tak mogą uciekać przez rzeki, dlatego czołg myślę, że będzie całkiem niezły. Ehm, a tymczasem co tutaj? Więcej pracy chyba w takim razie. Pieniążki jeszcze tak na razie jeszcze są. No tu już też atakują. To ruchy tam. Dobrze, że te drogi są. Kurde, to jest fajne, te twórcy robią często, że to nie jest takie z dupy, tylko przemyślane, nie? Specjalista do walki w mieście. Oczywiście to jest moim zdaniem i <laughs> tylko pewnie nie moim, najgorsze możliwe ulepszenie dla ludzika. Miast jest strasznie niewiele, a jakiekolwiek tutaj dodatkowe pieniądze zawsze się przydadzą. Ile kosztują samoloty? trzydzieści złotych aż. Mnóstwo, mnóstwo pieniędzy. Ten tutaj oby zdążył. Tutaj chcecie garnizon. Ciekawa, <laughs> ciekawa miejscówka. Nie, no nie, no tutaj to bez sensu. Gdyby tu zrobili gdzieś, to chociaż. Dobra, chodź tam pomóż. Korupcja na razie się zgadza. Jakieś problemy dalej. Nie, nawet nie ma już problemów regionalnych, czyli można sobie robić co tam się żywnie podoba. Myślę, że nawet mogę właśnie jakieś podstawowych tłumaczy. Ojejku. A ci skąd wyskoczyli? Halo? Hmm. Czy się kiedyś dowiemy? O, zagraniczne interesiki. Spróbujmy drony, może gdzieś wykryje nam jakieś obozy. No właśnie. Spróbowałbym w sumie tak na dobrą sprawę. Spróbowałbym zaatakować. Tutaj muszę ich cisnąć, a ci mi zaatakowali moją, mój sztab. To na pewno tak się nie bawimy.
I dodatkowy ludzik. Wzmocnię go zaraz też czołgiem, to powinno trochę... O nie, miasto na górze atakują. O, tutaj garnizonek już byłby spoko, mi się wydaje. Jedź do góry. O, od razu się pojawił. Mm, nie ma to jak infrastruktura, prawda? Ci tu. E, dobra, na pewno kolejnego gościa muszę szkolić i te naloty bym sobie chętnie kupił chyba, mimo wszystko, że one są takie drogie. To jednak trzeba w nie zainwestować. Dobra, jednego gościa poproszę tutaj, żeby te strefy odbijał na pewno. Korupcja rośnie, ale to mnie nie interesuje, bo biorę sobie teraz naloty i faktycznie mogę kupić sobie tą lokalną milicję, chociaż ona powinna się błyskawicznie pobudować, a zawsze trochę uprzykrzy życie. No, korupcja trochę niebezpiecznie rośnie, ale to nie jest jakiś super problem. E, tutaj myślę też mogę ich tak długo tutaj ścigać, że powinni zaraz... O, odkryli obóz, ale samolocik niestety poleciał. Właśnie, muszę wykupić więcej inicjatyw. Dobra, jest już na maksa. Niszczenie korupcji, więc na razie spokój. Wy byście chcieli do domku, co? Mm. Nie no, może tych jeszcze przedłużę, chociaż zaraz... O, jeszcze jednego sobie kupię do szkolenia. Czy tu jest policja? No, tu już jest lokalna milicja i on tutaj powinien sobie paść. Tu garnizonek jak najbardziej. Kolejny obóz tutaj mają. Mm, tutaj w sumie mógłbym nawet spróbować zrobić taki trik, że tak powiem. O właśnie, tego tutaj i spróbowalibyśmy ich tu zamknąć, żeby nie mogli już uciekać przez rzekę, bo oni chyba się wycofają tutaj, no bo tu mają strefę, więc to byłoby logiczne. Tą korupcję można trochę tutaj przycisnąć. No, jeszcze w jaskini tam są. I można próbować gadać, no ale ja ich jeszcze przez chwilkę pocisnę. To nie powinien być jakiś duży problem, jakieś nowe, lepsze karabinki by się przydały dla tych gości. Tu jaskinia, spoko. Eee, dobra, i ty ich zamkniesz, tu jest obóz, czy tam nasz garnizon. Nie powinno być problemu. Trzeba wykupić walkę do tych jaskiń, bo przecież to sto lat zajmie. Dobra, takie tutaj mówimy baju baju pewnie. No właśnie. I jeszcze jaskinka oczyszczona. Cudownie. W takim razie można powoli tutaj się rozstawić. No właśnie, wyskoczyli gdzieś na pustyni. Hmm. Idź ty tam. <laughs> Popilnujesz pias- piasku. <laughs> O Jezu. <clears throat> Się zakrztusiłem. E, no, teraz już nie mają szansy na odmowę. Więc już po was tu chcę tą górę zabezpieczyć, żeby już nie było problemu. O.
Samolociki ładnie ścisną. Obniżenie korupcji. Co tu się dzieje? A, ten <laughs> kryzys uchodźców. Pewnie przez granicę nie chcą ich z Białorusią przepuścić. No my im damy, no, no kurde, jak nikt nie chce ich przyjąć, to niech będzie. Przyjmiemy ich. O, nawet się nikt nie zdenerwował. Często jest tak, że ludność tutaj miejscowa się denerwuje, no. Czemu by nie? No, na was mogę pluć pewnie, ta. Pokażcie, jakie wy macie możliwości. sto pięćdziesiąt, co prawda. Hmm, Jezu. To będzie trochę... Może być trochę niebezpieczne, ale... No ale co oni mogą? No na pustyni wyskoczą i no takie, kurde, w dupie was mam, no. Taka jest prawda. Dawaj jeszcze jednego ludzika. Dronki lepsze. Plucie. No, kolejne oboziątko. No ale to samolociki zaraz. Ojejku, ty tutaj śmieć szmaciarzu. Będziesz mnie denerwować, co? Góra zabezpieczona. Gdzie ja chciałbym ich tak naprawdę gdzieś tutaj skierować? W te góry może. Żeby na pewno nie przez rzekę. No właśnie, zaczyna się. Co to jest? Nowy park? No pewnie, z naszą tutaj osłonką. Co jest droższe, ale oczywiście bardziej się opłaca. sto procent na obniżenie ich poparcia przez tam jakieś mocarstwa zagraniczne. Dalej plujecie. Yy, korupcja, da, no nalociki pewnie, o, dronki na maksa. Gdzie wy uciekniecie teraz? No właśnie. Do góry spieprzacie. Chociaż no i tak przez rzekę ich nie będziesz mógł wspierać, to tam kij. E, dobra, no i tyle tak naprawdę. Tutaj chcę zabezpieczyć te dwie górki, oni tam... Mm, no, akurat Kolo się wyszkolił. Cudownie. No nie, no serio, znowu, znowu zaczyna się to, co mówiłem tam na jakimś odcinku, że mają dwieście procent i w sekundę budują sobie obozy, jakieś gówno, no. Co ja mam dać policję na maksa? Ale to jest gówno, bo to nic nie daje. Eee, mm, ten chce wracać. No, nawet mogę go przedłużyć, bo mam tyle tego, że... No teraz będą denerwować tak naprawdę. No, ktoś powie, że tego, że przecież mogę ich yy, nie denerwować, nie? No ale... No, to jest takie połowiczne rozwiązanie problemu. Tutaj chociaż ich ścisnę. Jak to tu wygląda? Samochodziki. O, jeszcze żołnierze doradzają ludziom, jak żyć. Cudownie. Ja się zdenerwuję i ten czołg chyba tutaj dam. O. Jedzie, jedzie.
<laughs> No, wycofali się w sekundę, od razu kolejny się pojawił. No. Jak żyć? Chociaż no, to jest raczej dla nich prze, przegrana sprawa, no bo to, to... Jak oni chcą tutaj wygrać, to jest pytanie. Tylko że będą, no denerwują, no. No bo co oni mogą? Ja sobie będę dokupywać teraz żołnierzy i, i mogą mi naskoczyć, nie? No tutaj obóz jeszcze. No i tyle tak naprawdę, zamykamy ich teraz już, no właśnie mogę, ale jeszcze odrzucę ten deal i tak już nie mają gdzie się pojawiać zbytnio. Więc już wchodzimy teraz na pełnej. To tutaj pustynię zbombardowaliśmy, piasek płacze, uuu. Jak mi przykro. No, sio. Tu oczywiście zwiększamy im wypłatę, żeby się ucieszyli chłopaki. Polio, tak, wszystkie bajery macie świata. Inflacja, jakieś tam sranie zagraniczne. No i tyle, zamykamy ich, koniec. Tak, proszę się już poddać, proszę już tutaj nie robić komedii. No, S A S. Tyle. Łatwe to było, kurde. Powiem wam szczerze, że czasami faktycznie one były takie trudne, bardziej... No najgorzej to, co, czego każdy pewnie nienawidzi w tej grze, czyli jeśli wejdzie nasz żołnierz do nieodkrytej strefy, to jest szansa, że go zaatakują, nie? Taka zasadzka będzie i się pojawią darmowi rebelianci, to jest masakryczne. Ale na szczęście tu tego nie było. No te, te, te debuffy tak naprawdę, że nie uciekałem z walki, to im nic nie dało. Przez rzekę jakoś udało się ich na dole ścisnąć i tyle. Tak wyglądało brutalne wyzwanie, które zaraz się kończy tak naprawdę, więc nikt pewnie go nie zdąży sprawdzić, ale kto wie, może się uda. Dobra, no i tak to by się prezentowało. No pewnie jak jeszcze będzie jakiś update, to znowu coś się pojawi z tego Rebel Inca, bo widzę, że oni teraz tak, takie malutkie update'ciki dają, ja to bardzo lubię, bo to idealnie się właśnie nadaje na takie szybkie sprawdzonko i wiadomo, nie? I, i go jazda co innego. No i wtedy tu się pojawia ten, ten pucharek, że się wygrała. To co to w sumie jest? Gra się ekspertem. No to już w ogóle, to już mamy więcej tych, tych, oni nic nie kontrolują. Yy, reputacja, no, no bzdury. Tyle. Myślałem, że będzie trudniej, ale na szczęście nie było. To tyle w tym odcinku. Hejo, ja się żegnam, do następnego. Cześć, cześć, cześć.